Polacy w swej historii nieraz przekonali się, jak kończy się brak jedności w narodzie. Dlatego z niepokojem patrzymy na to, co dzieje się dziś w Polsce. Święty Andrzeju, patronie jedności, pomóż pojednać się zwaśnionym rodakom. Miej w opiece naród, z którego wyszedłeś i którego jesteś chlubą. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Andrzeju Bobolo, Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza, Święty Andrzeju, czcicielu niepokalanie poczętej Marii Panny, Święty Andrzeju, duchowy synu świętego Ignacego Loyoli, Święty Andrzeju, napełniony Duchem Świętym, Święty Andrzeju, miłujący Boga i bliźnich aż do oddania swego życia, Święty Andrzeju, w życiu codziennym oddany Bogu i bliźnim, Święty Andrzeju, zjednoczony z Bogiem przez nieustanną modlitwę, Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej, Święty Andrzeju, apostole Polesia, Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych sióstr i braci, Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych, Święty Andrzeju, niezachwiany wierze mimo gróźb i tortur, Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach, Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan, Święty Andrzeju, męczenniku i apostole, Święty Andrzeju, apostołujący nawet po śmierci wędrówką męczonego ciała, Święty Andrzeju, sławiony przez Boga wielkimi cudami, Święty Andrzeju, chlubo naszej Ojczyzny, Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski, Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski po trzecim rozbiorze, Święty Andrzeju, patronie Polski, Święty Andrzeju, prawdziwy towarzyszu Jezusa, abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, abyśmy nigdy nie odstąpili od naszej katolickiej wiary, Abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełnili. Abyśmy za popełnione grzechy szczerą pokutę czynili. Abyśmy dla zbawienia naszej duszy gorliwie z łaską Bożą współpracowali. Abyśmy Bogu wiernie służyli. Abyśmy Najświętszą Marię Pannę jako Matkę miłowali. Abyśmy byli wytrwali w znoszeniu wszelkich przeciwności. Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Andrzeju Bobolo. Módlmy się, Boże, Ty przez śmierć Twojego Syna chciałeś zgromadzić swoje rozproszone dzieci. Spraw, abyśmy gorliwie współpracowali z dziełem Chrystusa, za które oddał życie święty Andrzej, męczennik przez Chrystusa Pana naszego.
Andrzejowi dziś Boboli, nasza miłość, nasza pieśń, wszak on świętym z polskiej roli, więc mu za to nasza cześć.